Co? Jazda, co nie? Jestem toxic as fuck, to gram toxikiem, hehe.
Ha! Ha! Ale...
Dobra, co?
Dość tego flirtu.
Też mi się podoba.
Pogadamy po wygranej.
Gdzie ten cza- gdzie, gdzie ten żart wyczytałeś?
<laughs>
Daj, daj linka.
Dobra, gościu.
Ja nie chcę być dowódcą skoku, elo.
Dowódcą skoku.
O, wiesz co robimy?
Spokojnie, zajmę się wami.
Nie.
Zapomniałeś?
Nie. Nie, nie, nie.
No, wiesz co to jest za mapa?
Co? A, e, tak, próby Bloodhunta, e, tak. Myślałem, że chodzi ci o to.
To na bank dobre miejsce. Polecam.
<laughs> Nie, nie.
Zapomnij.
Czekaj, to było tutaj na pewno?
E, tak.
O.
O, ktoś właśnie tam leci.
<laughs>
Świetnie, ale mamy o tą przewagę, że to są skrzynki, pajacu!
Nie.
Kogoś tam widzę.
No tak, jeszcze więcej ludzi.
Już pierwszego?
Tak jest.
To efekt.
No i mnie zapchała. Chudy, zabijesz ich. Rób to dla mnie. Ale jaki to Rambo będzie. Uwaga. Ale było wziąć ten sztandar i sobie pójść.
Serio. Pa, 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 pa to, pa to.
Pa, jeszcze pociąg zaliczy, co za wariat, ty.
Nie, nie zaliczę, bo będzie mi górę przeszkadzać.
Ktoś już ciebie napierdala. Biegnij.
Pa, będę na stacji, gdzie tam cię uratuję.
Ratuj mnie.
Ej, zdążę przed pociągiem, co ty gadasz?
Ratuj mnie, senpai.
Dobra.
Pomogę ci. A nie, nie to.
Czekaj. <laughs> O, no i ty mogę strzelać teraz. Stop it.
Teraz wiesz, gdzie masz, ma, masz mnie odrodzić?
Nie, no tutaj mam jest bliżej.
Ale tam jestem bliższy.
No przecież tu jest bliżej, o.
To dlaczego, jak tu jest napisane oznacz najbliższy sygnalizator odrodzeń, to mi kurwa tam pinguje? Da fuck?
Ty zrzut tam jest.
Leci granat termitowy.
No.
No co?
<laughs> Useless as fuck.
Jesteś useless. Nie.
Ja chcę wiedzieć, jak bardzo duży.
O! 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 A, to mi niepotrzebne. O, tam widzę jakąś złotą rzecz. Tam jest złoty hełm, ty kurwa. Patrz, patrz, tam. Patrz.
Sprawdźmy, co tutaj mamy.
Tam jest na stówę złoty hełm.
Moduł skoku na pozycji.
Ja ci mówię. Coś złotego. Nie, to jest złota, złoty celownik.
No, to tam lata! Tam biega! <laughs> Na dachu sobie biegał. O.
Ty! Uważaj.
Ten co, kurwa, nie widział mnie?
No. Co jest?
No czemu mnie pingujesz?
Dwóch tu jest.
No wiem, że tu jest...
Ty, pomóż mi tu. Strzela we mnie, leci, ej, bo... Ej, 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 ej.
A gdzie jego kolega?
Dalej, wciąż cię potrzebuję.
Chyba nie to.
Czekaj, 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 czekaj. Teraz.
Nie. Tu jest ktoś za ścianą.
Teraz.
Za ścianą tu ktoś jest! Dobra, jebać to.
No, mogłeś go zostawić.
Dalej, wciąż cię potrzebuję.
Dobra, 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 dobra.
Minuta do zamknięcia pierścienia.
Dziękuję.
Później wszystko pójdzie z dymem.
Dalej ktoś tu biega.
czterdzieści pięć sekund, a kolejny pierścień jest tuż, tuż. Nie zostawiajcie niczego dobrego.
Tu jest! Boże, kochany, mam cztery, jeden H P. E, musimy stąd spierdzielać, jak już widzisz.
Masz osłonę jeszcze.
No kurde, to uciekaj! Jest. Nie!
O!
Ja nie potrafię skakać. Typ tu jest! Pierścień! Dobra, walić.
Dam radę, dam radę.
Serio, ser, serio. Zabijcie go. A, okej. To ten po lewej to ci to mnie zabił jak coś, nie?
No nie.
Zabij go. Zabij go. Nie. Ale...
No cóż. Lecimy tam?
Gdzie? Pociąg?
Na próby.
A.
Bo na próby widzę, że nikt coś nie leci.
Mhm, nikt. Eee... No i teraz tu. Ktoś tu jest na górze. Zabrał mi to wszystko, co śmietnik.
Tu jest.
No widzę go, jak biega. Dobra, leży. I drugi. Tu jest, tu, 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 tu. Zabij go, mordo. Nie zabiję go, to. Budy, musimy to wygrać. Obiecałem ci, że to wygramy. Wow, jedyne co mam to gwiazdę energetyczną, jestem Bogiem. Kogoś tu widziałem, jak tam wleciał. Daję stówę, że kogoś widziałem, jak tam wleciał. No jak? Nie.
Tak, jest tu ktoś.
Rzucam gwiazdę energetyczną.
To ja popatrzę, jak się męczysz.
Granacik.
Okej, dzięki.
Obity jest, obity jest. Aha, dzięki.
Dobra.
Wiesz co? Ja myślałem, że do niej tam wlecisz i oni nie mieli żadnej osłony, bo oni żadnej próby nawet nie zaczęli.
Ty, robimy Benny... Robimy, robimy, dobra, robimy Benny Hilla? Dawaj, będzie śmiesznie.
Co?
Robimy Benny Hilla. Pa, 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 pa. Uwaga. Nie będą się tylko kuźwa spodziewać.
Rzucam tu moduł skoku. Zdobyłam sztandar towarzyszy.
Ta, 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 nara. Nie! Dobra, Essa. <laughs> Żyję. Nie, nie żyję! Nie!
Brawo, no naprawdę. Pomyślałem, że w ogóle nie będę za tobą iść. I co?
Prawie wyszło!
A dobra, odpuszczę sobie.
Ej no, prawie wyszło.
Masę.
Rzucam tu moduł skoku.
Przepraszam. Kurna. Gdzie jest ten balon?
Dobra, może te próby sobie odpuśćmy tak trochę. Te próby, myślę, że to trzeba robić wtedy, kiedy mamy pewność, że nie
Proszę nie skaczmy tam, dobra? Już nie lećmy tam.
Ty jeszcze. No i dupa, i wszystko przepadło.
Uj, dupa nie przepadło, leczy się. Dobra, i tak, no dobra, zabij mnie, zabij mnie, po prostu mnie zabij, zabij mnie!
No, brawo.
Bo wszyscy... No biega tam jak pies.
Dobra, e, e, nie, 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 nie. Dobra, jesteśmy tu, bezpiecznie.
Nie!
Chodź tu i tu. Teraz tak, słuchaj mnie uważnie. E, nie, nie! No. Ty, ty weź to, kurwa, za wami.
Co, co... Coś mówi, żeby nie ładować. Tak teraz się tu przytoczą. Pały. No patrz jak lecą dwie. Patrz jak leci. Dobra, nara. Nie wiem jak ty, ale wylądowałem gdzieś indziej. Trudno. Popatrz jak umierasz.
Ej, no wypuścił mi to i se poszedł.
O, kulka się toczy tam. To mam iść tam do ciebie? Oni sobie poszli? Serio?
Nie, oni tu siedzą.
A, mam ci pomóc czy nie? Szczerze mi się nie chce. Teraz mam tarczę i broń. Dawaj, będzie śmiesznie. Patrz jak biega, patrz jak biega.
Chodźmy tutaj.
Czekaj, czekaj.
Gdy robimy to? O, jak, jak pułapkę ci aktywowali. Ej, ale oni nie wiedzą, jak to włączyć. <laughs>
Runda druga. Trzymaj się, mój towarzyszu.
Ty, ja tam im wlecę pod pieprze im itemy. <laughs> Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. To jest... Bo ktoś mi tu biega.
Jeszcze minuta, a droga daleka. Dobrze, że mam wygodne buty na
Czekaj, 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 czekaj.
Boże.
Rzucam moduł skoku. Śmiały wojowniku. czterdzieści.
Dzięki.
Zdobyłam. Strzelają do mnie!
Para.
No to robili rundę trzecią, to co wziął wszystko. Ale to jest dziwnie to wygląda, że... Ej, uważaj! Bo tu ktoś go przebiegał tam przed tobą dokładnie. No gdzieś tam. Jak ty to robisz?
Gdzie? Nie wiem.
Opie, szybko, bo tu bariera idzie. Ej, serio, tak serio.
Nie no, idzie. Co ty? Nie idzie. Aaaa, fuck! Dobra, dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Cholera.
Uruchamiam moduł skoku.
Ja nie mogę. Jezus, jak to mnie goni chamsko.
Ładuję osłony.
Serio, to jest osłona <laughs> jeszcze.
Super. Wiesz co, nie idźmy środkiem. Bo... Bo ludzie.
Słyszę.
Tylko po prostu sobie elegancko okrężnie. Jebać ich, jebał ich pies. Czy tam widzę, jak sobie Pathfinder leży? Czy co to jest? Nie wiem. Patrz, typ se tu biega!
Jeszcze, znaczy osłona.
Chodźmy tutaj.
Ogniwa.
Patrz, jak biega. Strzelają się, to dobra, nie wychodź. <laughs> Czekaj, czekaj, zobaczymy, czy ktoś się tam bije, kogoś widać.
Gościu, my musimy sam wychodzić.
No dobra, ale siedźmy w budynku. Chyba, że nie, chyba, że wyjdziemy z niego w sumie bezpieczniej. Oh shit! Biegnij, mordo, biegnij.
Dobra, czekaj, wezmę to, będzie
Jesteśmy w czołowej trójce.
Jesteśmy w czołowej trójce, mordo.
lepsze. Co? Trzy pozostałe. O mój Boże.
Kucaj i taktyka jak kiedyś. <laughs> Patrz, czekamy, aż cię powybijają.
O! Słyszałeś tą serię? Słyszałeś ją? Nie napieprzają się na górze.
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś słyszałem. I to jest złota skrzynka! Patrz!
To jest skrzynia śmierci. Peacekeeper tutaj.
<laughs>
Co?
Dobra. To Peacekeeper. No teraz trzeba będzie uważać. O, powiem tyle. O, oj, tu z góry zlecą na pewno. Znaczy, możemy się ustawić tak, żeby być ledwo w kółku.
Ej, co jest?
Co jest?
Czy myślałem, że to przeciwnik to jest, ale nie, nieważne. Tam się zabijali.
Z góry skoczą, zobaczysz. Bo oni jeszcze na górze mogą być w sumie. To ty chodź tu pod płot. Znaczy,
Ej, ej, ktoś tam jest!
na górze?
Dostał od mojej... Wy, zabiłem gościa!
<laughs> Z pierścienia dostał! Z pierścienia umarł!
Nie, bo, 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 bo stawiłem pułapkę swoją.
Tylko jeden oddział, a drugie miejsce mnie nie urządza.
Dobra, jeszcze jeden oddział jest, ale gdzie to ja nie wiem. Kurwa, nie mam jakiegoś przybliżenia. A nie mam przybliżeń, dobrej chwili.
Jakby to ja mam ulta, to ich zagazuję. Ale mam plan po prostu zamknąć ich w jakimś pomieszczeniu i zagazować. No to jest rzut był.
To mi się wydaje, że oni dalej na górze siedzą. To nie jest głupie.
To wiesz co, patrz co teraz.
Co ty robisz? Tak musimy stąd spierdzielać.
Cicho. Chodź. Jakby, jakby byli z góry, to sobie zjadą w spokoju.
Tak musimy stąd spierdalać. <laughs> Nie wiem, gdzie oni są.
Ja bym zobaczył, że z góry nie zjadą, wiesz? Patrz.
No właśnie.
Ti. Cii.
O.
Wszyscy jesteśmy poza pierścieniem, a ściana śmierci zbliża się do nas.
Dobra, nie ma. Idziemy. Dobra, to są obrzeża.
Słyszę ich od góry, na górze, na górze, na górze. Są na górze.
Słyszę? Czekaj.
To jest ten, Pathfinder. Albo, albo nie, nie, to jest Octane. Znaczy, no ten drugi. To biega szybko. Przyczajony Pumy pięć.
Uważaj.
A pierdolę, my się kampimy na nich, oni się kampią na nas.
Cicho, cicho, cicho.
Leży.
Widzę wroga. Wróg leży.
Daleko jest, daleko jest. Ja się opatrzę.
Kurda.
Przeładow... Załatwiłam kolejnego.
Czekaj, bo oni się opatrują się. Znaczy...
Ładnie.
On miał tego, złotego i musiał dobić go. Albo ten miał złotego, nie wiem, dobra jest. Mówiłem, wygraliśmy to, essa. <laughs>
Jesteście czempionami Apex.
Akurat dobrze, bo wiesz co? Akurat skończy, skończyłem, bo już idę spać. Idealnie. Kozak. Co będziesz robić z tego nagrywania szoty jakieś?
Tak, ja tu zrobię całe jak nie grać Apex Challenge.
Aha. <laughs> Ty może uda nam się podczas tego nagrywania coś wygrać, to wtedy by było lepsze zakończenie.
Poznaj swoje
X D.